Hej, siemanko, ja jestem Maciosek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I, i dzisiaj jesteśmy w Robloxie, jak widzicie. I gramy sobie w Break in Story. Trochę to ściszę, chociaż nie. Już będziecie mieli normalnie. Jest z nami Miłek oczywiście. Jest z nami Miłek. Y, Jeszcze z nim nie rozmawiamy, bo ym, no niestety nie mam takiej możliwości. No i no. Zaraz się się przywita, bo ustaliliśmy, że jak mu napiszę tak, to wtedy napiszę o, widzicie? Hej. Yy, I dzisiaj gramy sobie w Break in Story. Napiszcie, czy znacie taką gierkę. Jestem mm, dzieciakiem, bo lubię tego dzieciaka. Tylko musimy z Miłkiem pisać na czacie. Chodź do lewego. No super. Zahashtagowało mi. Lewy. Dobra, wbijemy do lewego, jak zaraz się pojawi. O, jest. No daj, wbi- wbijaj mnie. O, jesteśmy. I dzisiaj... No, i sorki, że nie mam Minecrafta, no ale mieliśmy... Nie mogliśmy nagrać Minecrafta, bo coś nam się tam laguje, ale obiecuję wam, że od przyszłego tygodnia odcinki będą codziennie. Obiecuję wam. Znaczy, może dobra, nie obiecuję, że codziennie, ale minimum trzy razy w tygodniu. Nie wiem, jak widzicie misia, który mi będzie dawał niewidzialność. I napiszcie oczywiście, y, czy wygraliście kiedyś Break in Story. No bo ja jeszcze nie do końca. Prawie wygrałem, byłem mega blisko, ale nigdy tak do końca, czyli nie pokonałem tego y, głównego bossa, Scary'ego Larry'ego. Znaczy prawie go pokonałem. Było naprawdę mega blisko, żebym go pokonał. Mijek jest? Jest Mijek, dobra. Aha, bo, bo pisał your friend, widzicie? Że mnie wbił, ale to po prostu, no bo jest in, jesteśmy tak jakby w innej grze, nie? To nas przenosi do innej gry. Dobrze, jesteśmy. I mam, mamy low energy, to jest zawsze. To, to jest według mnie słabe, powinno być choć trochę, trochę więcej. Ale wszamamy sobie jabłko i poszukamy czegoś kolejnego. Może nam się coś tu trafi. Chodźmy tam, może, może akurat u nas będzie basement key. Mamy pieniążki. Dobra, nie, nie ma basement key. Yy, klucza do piwnicy i lecimy na górę. Wiedziałem, że to jest kole. Ale tutaj jest ciężko wskoczyć. Ej, ale mały tam nie wskoczy. Ej, patrzcie, ja się wycwaniłem i ją wziąłem stąd. Nie wiem, gdzie będziemy spać. Napiszę do Miłka, że w niebieskim.
Niebieski. I jak coś, nie dziwcie się, czemu piszę z kreskami, ale no tak mi przynajmniej nie hashtaguje. Ja idę tu. Okej, mi, mi, Milek już czai od razu bazunie. On wie, że nagrywam, bo napisałem mu na Messengerze Prze, przed nagrywką. I jeśli wam się podoba Roblox, to też napiszcie w komentarzu, bo na pewno Roblox będzie o wiele, wiele rzadziej niż Minecraft. Ale no będziemy, nawet mamy y, plan na specjal na dwadzieścia subów. Jak wbijecie jeszcze, nie, dwa, tak, jeszcze, jeszcze dwa subiki będzie specjal. Nie mogę się długo doczekać, bo to będzie mój pierwszy specjal w życiu. Ym, bo zbyt szybko wbiliście dziesięć subów, więc nawet się nie zdążyłem zczaić, że już to jest. Kilka odcinków ledwo nagram, już mam dziesięć subów, więc ten specjal na dziesięć. Ej, basement key. Znalazłem basement key, ale kozak. <laughs> Idziemy otworzyć. Ale on jest ogromny, nie? I to jest naj- chyba naj, największy kluczyk w życiu widziałem, patrzcie. On jest taki, on jest większy ode mnie. Otwieramy. Pięknie. Unlock it. The basement door. Jest zbyt ciemno na razie tam w środku. Za ile są wiadomości? O, to jest. Wiedziałem, ja umiem to wyczuć, że jak będzie za dwie minuty wiadomości, to wtedy będzie ten. Ym, zaraz się pojawi pan Pizzerman. Ale my musimy przetrwać do piwnicy, wtedy sobie weźmiemy jakieś, nie wiem, widły albo jakąś broń, żeby się bić z tymi typkami. A to jest kot w ogóle za szafką. Lepiej go nie dotykać, bo on gryzie. Mijek se siedzi w kuchni. I napiszcie oczywiście, czy chcecie, żebyśmy też nagrywali czasami Robloxa, bo jak na przykład nie mamy dostępu do Minecrafta, to nam musicie napisać, co chcecie, żebyśmy nagrywali. Czy Robloxa, czy Brawl Stars, czy... Nie wiem. Możemy nagrać Brawl Stars w Robloxie, jeśli chcecie, bo na przykład też możemy nagrywać Blockman Go. O, Mijek otworzył drzwi, tak a propos. Możemy nagrywać też Blockman Go, też jest taka gierka. Um, no. Um, ale bo możemy też nagrywać Brawl Stars w Robloxie. Wiem, to jest dziwne. I wy możecie sobie pomyśleć, a to jakaś beznadziejna podróba, ale nie. To jest naprawdę kozak podróba, więc może z Miłkiem, jeśli jutro uda nam, chociaż ja, raczej jutro uda nam się nagrać już Minecrafta, yy, wie, więc pojutrze, nie, dobra, nie zakładajmy już, ale tak wcześnie, ale jak nie będziemy mogli nagrywać Minecrafta, to wtedy ym, nagramy Brawl Stars w Robloxie i zobaczymy, jak się przyjmie ten odcinek. I bardzo wam dziękuję za to, ile wy łapek zostawiacie, to jest naprawdę mega kozackie, bo yy, Zostawiacie ogrom łapek w górę. I napiszcie oczywiście, jak będziemy grać w Robloxa, czy chcecie, żebym grał tak, z pierwszej kamery, czy z trzeciej, czy tak. O, tak jak teraz. Ja dzisiaj będę grał z pierwszej. I tak samo w Blockman Go albo w Brawl Stars. Ja, ja zaskipuję, bo ja już to znam. Chociaż wy możecie tego nie znać, to nie, to ja, ja nie, nie chcę skipnąć. Nie skipajcie, please. Chociaż obstawiam, że jak ktoś z was zna tę gierkę i ją lubi, albo przynajmniej w nią grał, to raczej do tego momentu dotrwał, nie? Bo tak ciężko zginąć. <laughs> Ciężko zginąć. A w ogóle ile jest typków? Muszę to zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwanaście osób. Sorki, że wam tak zasłoniłem ekran, ale no jest dwanaście osób, więc mega, mega dużo. Można zapalić lampkę? Nie można. Ale lecimy, bo zaraz będziemy spać. Ale to jest ciemno. Ciekawe, czy wy coś widzicie. Wiem, że na YouTubie często tak jest, że YouTuberzy widzą sporo, a jednak widzowie widzą mniej. Tak jakby słabiej, o. Tak jakby jasność na YouTubie jest mniejsza. Mijek śpi. I dobra, mamy cały zapełniony pokój, a tam ten typ śpi? Poczekajcie, zrobię sobie teraz tak kamerę, żeby zobaczyć. Nie, ale mamy chyba dwóch dorosłych, o ile się nie mylę. Ten, ten drugi tamten... O! Przyszedł, a nie. To jest jakiś aby, coś tam. O nie, to jest maluch, a on nie, nie może tam spać, bo to łóżko jest zajęte. Ale to ten typek powinien tu przyjść. Bo zajął łóżko i teraz ma maluch nie może tutaj zasnąć, ale jest tu uwięziony. Jest zaraz dam niewidkę. O nie, oni mnie zabiją. Dam sobie niewidkę? Nie, usiadłem. Click to become invisible. Widzicie, jesteśmy niewidzialni. Jesteśmy niewidzialni. Ej, co? Oni już go pokonali. Ale szybko. Ależ... No super, zahasztagował mi. Szybko. Poszło. Dobra, to, to mi zahashtagowało, ale yy, mega szybko. Ale dobra, idziemy teraz zamurować u różowych. Zamurujemy. I napiszcie też, ile macie odznak. Jak widzieliście chyba na początku, chyba że to nie zwróciliście uwagi, to możecie sobie później, jak film, jak już obejrzycie, to możecie sobie jeszcze raz włączyć i cofnąć. Ale ja i tak wam powiem, że mam trzy odznaki za bycie dobrym, tak jakby zamurowywaczem okien, że tak powiem. Yy, ostatnie zdobyte osiągnięcie, że uratowałem kogoś z trutki tam już później, nie tym, yy, wal przed walką z bossem.
Tam, gdzie y, robiliśmy parkour przed tą bitwą, to tam uratowałem typa z trutki, bo wystarczy na niego kliknąć chyba. Ym, I że znalazłem basement key. Chyba tak. Nie wiem. Ale na pewno te dwa pierwsze, co wam powiedziałem. Później, bo raczej, nie wiem, nie, zagramy jedną gierkę, bo dwóch gierek to by było za długi odcinek. Mam nadzieję też, że szybko nie zginiemy. Bo raczej dwu, dwie gierki to będzie za długi odcinek, ale to się zobaczy. Bo odcinek mo, mo, może trwać około dwudziestu pięciu minut. Znaczy, żeby nie był za długi. Tak będę nagrywał. Więc jeśli będzie tak z piętnaście minut i wtedy zginiemy, to jeszcze nagramy drugą gierkę. Nie, ale jeśli będzie już powyżej piętnastu minut, znaczy chodzi piętnaście minut, jedna sekunda, no to nie, ale na przykład powyżej piętnastu minut, to wtedy tak. I jak chcecie, to mogę was dodać do znajomych w Robloxie, bo na razie nie mam jakoś super dużo widzów, więc czemu nie? Ja bardzo chętnie przyjmę jakiegoś znajomego i żeby sobie z nim pograć. Więc jak coś, mój nick to trzy razy H i U i trzy razy H. Dziwne, ale nie pytajcie się dlaczego taki. Zresztą sam, sam mi taki dobrało. A ja nie wiedziałem, że to wtedy jest wybieranie niku. Myślałem, nie wiem co ja myślałem, ale no, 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 no. Ale mój, mój skin mi się podoba. W przeciwieństwie do niku. Ale y, dziwnie się czyta mój nick. Tak chy, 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 chy. Ja go tak czytam przynajmniej. Jakiś obraz. O, ja jestem tym. Drugie miejsce, mam, czy drugie miejsce, nie wiem, ale jestem z tym, je, jednym z tych, którzy najwięcej dom osłonili. Co ten typ ma ton? Rany, o nie. O, jeszcze trzy pizze. To jest ten moment. I zaraz będzie moment, gdzie będziemy się jeszcze z dwoma bili. Będzie jeszcze jedna noc. Zobaczymy, czy mnie wylosuje. Mnie już chyba dwa razy wylosowało. Zawsze jak siedziałem na tym miejscu, tam gdzie ta dzie dziewczyna, Lona, Lena, hehe. Tam. Tam mnie dwa razy wylosowało. Jeśli tam to miejsce wylosuję, to ja tam muszę siadać następnym razem. I wam też polecam. Jeśli tam miejsce wylosuję. Uwaga, zobaczymy. Nie, nie wylosowało. I mnie wylosowało? I mnie nie, ale kozak. Znowu dostałem pizzę. Ale ja mam farta we wszystkim ostatnio. Napiszcie oczywiście... Dobra, napiszcie, wszystko napiszcie. <laughs> Dobra, nie, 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 już nie piszcie. Ale w e, linku w opisie zostawiam wam... Nie, w opisie, bo pamiętam, że źle powiedziałem, że... Bo powiedziałem w linku... Ej, co oni tam robią? Ej, tu ja tego nie, nie wiedziałem, że oni tam są.
Ej! Ja tam nigdy nie patrzyłem. O lol. Napiszcie, czy wy widzieliście. Nie, nie piszcie tylu rzeczy, napiszcie tylko kilka. O, ej, oni już śpią. Tylko nie śpi ten Tysk Gio. No i... Ale ten, dzie... ten dzieciak, ten młody chce, chce spać, ale ten typ mu zajął. Biedny. Ale będzie z nami. Mam nadzieję. Bo on by chciał się położyć. Ej, właśnie, bo on teraz nie może wyjść i on traci energię. Ej, ja muszę sobie kupić apteczkę i go wyleczyć. Muszę pamiętać jego nick. Jak, jakby alfabet on jest. Dobra, ja sobie znowu dam niewidkę. Ale oni się do... Tis Gio has fallen, ej, czyli on zginął. Tylko gdzie indziej, bo go tu nie ma. Ile masz H P? Boty napisałem X D D D D D H P. No nie bo! H P. Czemu mi to H P? W razie czego go wyleczę. Nie, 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 nie jedz. Nie jedz. Ja nie umiem pisać w Robloxie. Nie jedz. Nie jedz. Mm. Ja nie umiem pisać.
Ale masz świadectwo.
No i... Prawie low. Dobra, ja go pójdę zaraz wyleczyć. A nie, bo teraz będzie ten, Scary Larry. O, to jeszcze trochę, o nie. Muszę tak napisać. Wiem, wiem widzowie, że piszę źle, ale specjalnie, bo przynajmniej tak mnie hashtaguje. <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Dobra, nie, nie, nie. Szybko tu, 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 tu. Ja sobie zaraz puszczę niewidkę i tam pójdę, jak on tutaj wyjdzie. O, wychodzi Scary Larry. O, ja cię. Dobra, ma mało widzicie. O nie, typ zginął. Szybko, Bekon, chodź, szybko, szybko tu. Nie, nie idź na górę, nie. Tu. Bekon, bekon, bekon. Bekon zginął. Ja sobie puszczam niewidkę i lecę.
Bo to jest pałka po, nie, po, po jednym, ale ja nie biorę. Ja chcę wziąć co, jakąś inną broń. Dobra. To jest, to jest jabłuszko. To kolejne jabłuszko. Weźmiemy tym razem młotek. Nigdy nie miałem młotka do bicia. Jak, jak biję młotek? O ja, ale bekowo. Ja miałem klucz... Nie, nie miałem klucza, ale miałem łom, miałem widły, ale nie miałem nigdy młotka. I pałkę oczywiście. Dobra, ja mam siedem itemów, widzowie. Ej, nie, nie stać mnie na tą. Na apt... Chociaż będzie mnie stać, bo tutaj jest, widzicie, pieniążki. I, a apteczka kosztuje sześćdziesiąt, a jeszcze będą typy. I z nich będą wylatować pieniążki. Dobra, ja miałem tak grać. Ja już będę się bił teraz. Zje... Zjedz. Zaraz oni się to pojawią. Oni stukają. Co mnie Milkowi zahashtagowało. Ile już trwa odcinek? siedemnaście minut. To będzie jed- jedna gierka. Mam nadzieję, że wytrwamy długo. Jak Mijek zginie, to będzie lipka, ale no... Mam nadzieję, że my wytrwamy. Mijek przynajmniej będzie widział, jak to wygląda z mojej perspektywy. <laughs> Bo on wie ze swojej, ja nie będę wiedział jego, ale on, a on będzie wiedział moją. Ale mu, ale mu. Headshota, headshota, headshota mu. Z młotka go, z młotka go. Dawajcie, dawajcie. Ale on ucieka, co jest? On goni jednego. Dobra. Ale ich jest dużo tutaj. Ich jest naprawdę dużo. Nie, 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 Mi- Miłek. Idź, bo ty zginiesz, ty masz mało życia. O, dobra, jeden padł, jeden padł. Patrzcie, widzicie? Monety. Zabrałem. Widzicie, tam w prawym dolnym rogu tam mam monety. O nie, oni dodają. Ja też, ja też nie. O, ja też dodam, ja też dodam. Zjem sobie ciastko. Jeszcze jedno ciastko. Dobra. Mijek, tylko nie dodaj, proszę. Szybko ich, szybko ich. Ja zaraz zginę. Dobra, wypiłem kolkę. O. Idziemy, tu jest kasa. A masz. Nie. Ja też zginąłem, oh no. Widzowie, ja wam zrobię cięcie i po prostu będziemy się widzieć jak ten.
Jak yy, będziemy już w kolejnej gierce na tym samym momencie. Okej, widzowie, jak widzicie, jesteśmy już z powrotem tutaj. I mamy inne itemki oczywiście. Nie mam dwóch pizz, bo niestety mnie nie wylosowali. Znaczy, nie, inaczej, nie wy wylosowali mnie, ale wcześniej mm, zapomniałem ją wziąć i zniknęła. I nie mogę jej wziąć, więc mam tylko jedną pizzę. Ym, I mi, mm, żyjemy, więc jest koks. Po tej grze oczywiście będziemy kończyć. Ciekawe, czy to się da wziąć. Chyba nie. Wiem, że da się wziąć drabinę, ale nie chcę wam pokazywać, bo to mi będzie tracić energię, jak się ją trzyma. Ale dobra. Ja się, mo ja się może tu schowam i jak z... pójdziemy już do sklepu, to ja kupię apteczkę i wyleczę raz Miłka. Dobra, mam nadzieję, że tym razem nie zginiemy. Będzie trzeba się ukrywać. Defend. Dziecko i dorosły. Ej, oni nie będą... Dobra, ta ma. A Mirko też ma? Dobra, lecimy na niego. A Mirko nie ma chyba. Albo nie wie, jak się wyciąga. Dobra. Oni mi pomagają, oni są dobrzy, oni są dobrzy. Bijemy się z nim, bijemy go, bijemy go. Dobra, easy. Mamy pieniążki. I bijemy, bijemy, ale ten klucz mocny jest. Patrzcie, ile ja mu biorę z tym, tym kluczem. Ciasteczko sobie zjemy? Dobra, teraz niech oni go biją. Ja mam... O nie, Miłek też ma ranę. Miłek ma... O nie, a Mirko has fallen. A Mirko zginął. Dobra, bijemy, bijemy, bijemy. Ale jeszcze będzie ich dwóch naraz. A już się pojawiają. Nie mogę wziąć, coś mi się zlagowało. A nie, dobra, już mam. U nich jest dwóch. Miłek zginął, o nie. Bijemy się już tylko teraz. O, o, o jacie. Jesteśmy sami. Miłek już zginął. Też zginę. Ja zginę, ja zginę. Jedz, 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 jedz.
Zabijemy, zabiję ich, zabiję ich. Nie, oni mnie zabiją, oni mnie zabiją. Nie, to jest niemożliwe. Napiszcie widzowie, czy wy to przeszliście. Okej, wchodzę do lobby. I z Miłkiem się już będziemy żegnać. Niestety się nam się nie udało tego zrobić. Wezmę sobie The Hungry. Nie wiem, gdzie jest Miłek. Lobby. Nie, on, on go nie ma. On nie kliknął chyba lobby. Najgorzej. On się z nami nie pożegna. Co, co to jest za typek? Nie wiem, ale ja się z wami żegnam. No i cóż, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję. No i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!